Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Maciej z Lasu i dzisiaj chciałem wam pokazać 7 najczęściej popełnianych błędów, nie tylko przez początkujących, bo przez doświadczonych graczy też. Sam się złapałem na paru rzeczach, dlatego pokażę wam, jak usprawnić swoją rozgrywkę w Palworldzie. Stwierdziłem, że już trochę doświadczenia w tej grze nabrałem, dlatego chciałbym wam pokazać, jak usprawnić swoją grę po prostu w Palworldzie. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, o której chciałbym wam wspomnieć, to levelowanie w Palworldzie. No, oczywiste jest to, że na początku ten level dosyć szybko idzie, ale potem jest coraz ciężej. To, co początkujący gracze i często też potem doświadczeni jakby nie pamiętają o tym bądź nie wiedzą, to, że za pierwsze 10 złapanych Pokemonów, palów, przepraszam, tego samego typu dostajecie więcej expa. Czyli jeżeli złapiecie powiedzmy 10 uniwoltów, to za te pierwsze 10 uniwoltów będziecie dostawać dodatkowego expa. Chciałem wam pokazać na przykładzie, o tutaj kura, tak? Kurę złapałem 10 sztuk, więc za tego pala już nie będę dostawał dodatkowego expa. Natomiast za Lifmanka tego dodatkowego expa już będę dostawał, ponieważ złapałem tylko 4 na 10, więc jeszcze za 6 kolejnych zdobędę dodatkowe doświadczenie. I warto pamiętać o tym, że to doświadczenie skaluje się z naszym levelem, czyli jeżeli Lifmunki to są raczej podstawowe pale, tak? Które mają tam, nie wiem, do maksymalnie może 8 poziomu, to nawet jeżeli ja będę teraz na 30 poziomie zbierał te Lifmunki na 8 levelu, to i tak będę dostawał bardzo dużo expa, bo on się skaluje, ten dodatkowy exp za złapanie 10 palów, skaluje się z naszym poziomem. I zaraz to wam pokażę na przykładzie właśnie Lifmunka. Dobra, to może na innym przykładzie, bo tutaj tych nie mogę złapać Lifmunków. To na przykładzie Melpaki. Tutaj złapałem ich 6 na 10, więc zostało mi jeszcze 4 Melpaki. Za te 4 kolejne Melpaki będę dostawał kolejnego expa i tutaj akurat, no gdzie one zniknęły? Przepraszam bardzo. No były tu przed chwilą. Halo. Przysięgam, że były tu. 5 sekund temu były. No szkarwasz twarz, barabasz. Gdzie się one podziały? Ty, no zniknęły. Przysięgam, były tu. Co to ma znaczyć? Ech, dobra, szukamy dalej, no. A, żartowałem, znalazłem. Dobra. Znalazłem, więc możemy zejść z naszego rumaka. Chowamy go, bo on jest trochę za mocny. I będziemy łapać Melpakę. Niebieskim pokebolem, bo nie chce mi się... Znaczy pokebolem, sferą, bo nie chce mi się szukać kolejnych. Znaczy szukać, tworzyć kolejne. No i tutaj mamy Melpakę, bonus 2000 expa za jednego pala, którego zebraliśmy. Teraz migniemy po drugiego. Chodź tu, myśli, że ucieknie. Nie ze mną takie numery. O, jak on trafił, to byłoby fajnie. I łapiemy. O, się nie złapał. A to cwany, cwana lama.
I za kolejnego 2094 expa. No i tak do 10 będziemy dostawać dodatkowego expa. No i pamiętajmy, że to się skaluje z naszym levelem, więc tutaj 8845 expa to będzie bardzo łatwo zdobyć dzięki temu, że będziemy łapać te pierwsze 10 pali. Druga rzecz, o której nie wiedzą gracze Palworlda bardzo często, to ten kondensator, tak? To się w ogóle tak nazywa? Bo sam szczerze nie pamiętam. Tak, Pal Consolidation Menu. Więc tak, to jest bardzo przydatne urządzenie, dzięki któremu możemy levelować naszych palów. W ten sposób są one mocniejsze, no i po prostu mocniejsze. No i co się w tym robi? No klikamy F oczywiście i tutaj pojawia nam się takie menu. W tym menu wybieramy, którego pala chcemy ulepszyć. W naszym przypadku powiedzmy będzie to Dinosom. I uwaga, tutaj w przypadku, kiedy chcemy ulepszać pala, warto wybrać tego, który ma najlepsze skille pasywne. Czyli to, co widzimy na samym dole, to jest Swift. Swift tutaj daje 30% szybkości ruchu dla Dinosoma, tak? Tutaj na przykład jest pasywny skill Hooligan i tak dalej, i tak dalej. Niektóre są negatywne, niektóre są pozytywne, a niektóre są kompletnie neutralne. Dlatego warto wybrać taki, który nas najbardziej interesuje. No i ja w tym wypadku wezmę Swift i pojawia nam się takie menu. I tutaj jest liczba gwiazdek, na którą możemy ulepszyć naszego pala. No, pierwszy poziom to oczywiście pierwsza gwiazdka. Z każdą kolejną gwiazdką trzeba będzie więcej poświęcić naszych palów. Bo uwaga, żeby go ulepszyć, potrzebujemy czterech takich samych palów, takich samych dinosomów. W sensie nie z takimi samymi umiejętnościami, ale po prostu czterech złapanych dinosomów potrzebujemy. No i tutaj możemy zobaczyć, jak bardzo się zwiększą obrażenia, maksymalne HP i obrona. I tutaj też ważne, która umiejętność zostanie ulepszona Dinosoma. To jest bardzo ważne, bo niektóre umiejętności na wyższych poziomach zadają znacznie więcej obrażeń. Dlatego warto na to patrzeć i warto starannie dobierać odpowiedniego pala do ulepszenia. No i tutaj wybieramy czterech, powiedzmy tego, tego, tego i tego. Ulepszamy. Tutaj nam pokazuje, że wszystkie ulepszone pale, w sensie wszystkie poświęcone pale będą usunięte na zawsze. Więc tak, chcemy to robić. I tutaj mamy Dinosoma na pierwszej gwiazdce. Tutaj, jak możecie zobaczyć, jest na 0 gwiazdek. Tutaj jest na pierwszej gwiazdce ze Swiftem, ulepszonymi statystykami, ulepszonym skillem. Więc tak, warto ulepszać pale, bo one jakby są o wiele mocniejsze dzięki temu i można na przykład te, które na przykład kopiącego kamień i irona pala, to jest taki żółw z kolcami metalowymi. On ma taką umiejętność, że właśnie bije ten kamień obracając się, tak? I jeżeli ulepszymy mu tą umiejętność, to on będzie jeszcze więcej obrażeń zadawał dla tego metalu i będzie go jeszcze więcej zdobywał. Więc to są bardzo przydatne umiejętności, które warto ulepszać, więc zbierajcie jak najwięcej tych pali, których chcecie ulepszać i budujcie kondensator i ulepszajcie swoje pale. Teraz powiem o kolejnej rzeczy, o której możecie nie wiedzieć, a szczególnie ci najbardziej początkujący gracze, że możecie stawiać kilka baz jednocześnie na świecie, na swoim świecie oczywiście. Tutaj jak widzimy Palboxa, Palbox to jest taka jednostka centralna naszej bazy. No i warto tutaj kliknąć Base Upgrade pod literą V. I w tej sytuacji macie tutaj wskazane, ile możecie w danym momencie postawić, ile możecie włożyć pali do pracowania w danej bazie i ile możecie postawić baz. Jak widzicie, ja mam 14 level bazy, znaczy 13 level, nie, 14. Jeżeli przejdę na 15 poziom, to będę miał będę mógł trzy bazy jednocześnie postawić w jednym świecie. Jak na razie mogę dwie i czemu to się bardzo przydaje? Dużo osób buduje tylko jedną bazę i tylko na niej się skupia, a to jest niestety błąd, ponieważ, jak wam mogę pokazać, znaczy, bo jeżeli postawicie bazę w takim neutralnym miejscu, powiedzmy, gdzie jest tam jakieś drewno, jakiś kamień czy coś, ale na przykład nie ma dużo, dużo irona. I co w takim przypadku? Jeżeli nie ma dużo irona, znaczy ingota, przepraszam, bo mi się to strasznie myli. Jeżeli nie ma dużo ingota, no to w późniejszej fazie rozgrywki będzie to dla Was trudne, żeby zrobić na przykład sfery lepsze, żeby zrobić amunicję, żeby zrobić linie produkcyjne, takie jak mam tam w środku. No do tego będziecie potrzebować bardzo dużo ingota. Więc co możecie zrobić? To znaleźć miejsce, gdzie jest dużo takich złóż ingota, jak na przykład tutaj mam. O tym miałem poprzedni materiał, który możecie zobaczyć. O najlepszych miejscach na bazę w Palworld. No i tutaj możecie zobaczyć, że jest parę złóż tego ingota. Raz, dwa, trzy, cztery i tutaj jeszcze jest parę zebranych. No i ta baza mi służy do tego, żeby moje pale zbierały ingota. I po prostu zbierają je do tej skrzynki. Z tej skrzynki biorę je tutaj do piecyka, żeby się przepalało i jak się przepali, to zbieram je do ekwipunku i teleportuję się za pomocą tego palboxa. Jest to bardzo przydatne, tak jak mówię, szczególnie w późniejszej fazie rozgrywki, gdzie tego ingota jest potrzeba strasznie dużo. No i sam na początku o tym nie wiedziałem, nie? Ale się dowiedziałem i całe szczęście, bo nie musiałem po prostu latać z kilofem i samemu to bić. Po prostu moje pale tutaj się tym zajmują i jest super. Ważne jest w takich bazach typowo dla ingotów, żeby było dużo pali odpowiedzialnych za bicie kamienia i żeby był ktoś od przepalania ingota i jeszcze żeby był ktoś do transportu irona do skrzynki. Było tutaj 41, teraz jest 70, więc widzicie, jak to szybko idzie.
Drugą taką, znaczy trzecią bazę, tak jak ja niedługo będę mógł postawić, można postawić na złożach węgla. Dzięki temu węgiel, no, będziemy mieli pod dostatkiem węgla, no, którego nam też nie zabraknie. Na przykład takie złoża węgla są na pustyni, których ja jeszcze w tym świecie nie zwiedziłem, ale wiem jakby gdzie je szukać, więc no jak najszybciej tam wyruszę. Więc no tyle. Jakby możliwość budowania kilku baz na jednym świecie jest bardzo przydatna, więc warto o tym pamiętać. I teraz kolejna rzecz, o której przynajmniej ja dowiedziałem się całkiem niedawno, to jest sortowanie itemów w skrzynkach. No po pierwsze, to tutaj klikamy i tutaj są posortowane. Natomiast chodzi mi dokładnie o kliknięcie przycisku R, który jest tutaj napisane Quick Stack. Ja tego nie widziałem, bo to tak jakoś mało jest widoczne, nie? A jeżeli klikniecie R, to wszystko to, co jest tutaj, znaczy itemy stąd przejdą tutaj. Czyli na przykład cement się zestakuje, chociaż ja cementu akurat nie mam w ekwipunku, ale to drewno automatycznie przejdzie tutaj do tego drewna. Klikamy R, no i proszę bardzo, przeszło parę itemów. Nie musieliśmy wszystkiego pojedynczo klikać i szukać w ekwipunku i to jest mega przydatne, ale warto przy tym uważać. Dlaczego? Bo w tej skrzynce na przykład mamy tutaj 185 monet, nie? A tutaj mamy 50, tam prawie 4000 monet, nie? I klikniemy R. Co się stało? Wszystkie monety stąd przeszły tutaj. No jest to dość niebezpieczne, znaczy niebezpieczne, no niepraktyczne pod takim względem, że możemy cenne rzeczy po prostu schować do skrzynki, nawet o tym nie wiedząc, i potem sobie pójdziemy powiedzmy do kupca czy coś i nie będziemy mieli monet, będziemy się zastanawiać, co się z nimi stało i będziemy szukać po skrzynek wszędzie, gdzie one są. Dlatego warto, no i tak samo pokebole, sfery mi zeszły do tej skrzynki, nie? Czego nie chciałem zrobić. Dlatego warto mieć porządnie posortowane skrzynki, wiedzieć, co w tych skrzynkach jest, żeby bez problemu je sobie sortować. Tak jak jest tutaj, sortujemy sobie, przeszła wełna i ognisty materiał i mamy coraz mniej rzeczy w skrzynce w inventory. Robi się coraz większy porządek, tak? Dlatego jest to bardzo przydatna funkcja, ale tak jak mówiłem, trzeba uważać, trzeba mieć posortowane te skrzynki, żeby nic ważnego z ekwipunku nam nie uciekło. Kolejną ważną rzeczą, o której trzeba się dowiedzieć, to jest system jakby odnawiania pali, coś w tym stylu. Chodzi mi o to dokładnie, że jeżeli mamy nieprzytomnego pala, naszego ziomeczka, który ma 0 HP, jest jakby trzeba go włożyć do palboxa, tak, żeby on się odrodził na te 10 minut. Nie trzeba tego robić. Wystarczy, że pójdziemy spać. Otóż to, jeżeli włożymy go sobie do ekwipunku, do party naszego i pójdziemy spać, to odrodzi się, nie? Tylko że teraz nie możemy pójść spać, bo No bo jest dzień, nie? Więc poczekajmy, aż będzie noc i wtedy wam pokażę. No i dobra, mamy noc, nasz Bushi jest nieprzytomny, więc idziemy spać i uwaga, nastał dzień, a nasz Bushi jest w pełni zdrów, ma całe życie. Więc jeżeli macie kilka pali, które są nieprzytomne, wystarczy je wziąć do swojego party, przespać się, jeżeli jest noc i wszystkie naraz wstaną. W ten sposób nie musicie czekać 10 minut. No a z mojego doświadczenia to ta noc bardzo często, bardzo szybko nastaje jakby, nie? To jest największy mój problem w tej grze, że no niestety ta noc jest bardzo ciemna i bardzo szybko przychodzi, więc trzeba często iść się kłaść, iść spać, a łóżko jest bardzo przydatne. No i to jest dodatkowa rzecz, o której sam nie wiedziałem, a wydaje się bardzo przydatna. Teraz taka jedna rzecz, którą ja sam muszę naprawić i nie jestem z tego zbyt dumny, czyli pomieszczenia na jedną jakby, nie wiem jak to nazwać, kratkę, coś w tym stylu i takie wąskie przejścia. No niestety większość pali jest większa niż te przejścia. Niestety większość pali, no nie większość, ale niektóre pale są latające, co oznacza, że one nie przejdą przez te wąskie przejścia i one będą tutaj się strasznie bugować. Z tego co pamiętam, jak ja tutaj korzystałem z tych linii produkcyjnych, to musiałem je jakby siłą wrzucać, nie? W sensie brałem je po prostu na V, podnosiłem na tej swojej jednej ręce i wrzucałem je tutaj, przydzielałem je do tego zadania i one tutaj stały i stały i no i się bugowały po prostu, nie? Nie mogły się ruszać, nie mogły przechodzić przez te drzwi, więc takie przejścia, wąskie przejścia z jedną kratką wysokości, no są nieoptymalne, są zdecydowanie nieoptymalne dla naszych pali, dlatego warto robić otwarte pomieszczenia, otwarte pomieszczenia bez takich wejść, dzięki czemu pale będą mogły sobie swobodnie przechodzić, bo tutaj one nawet nie mogą skorzystać z tego hot springa. Ja nie pamiętam w ogóle, kiedy ktoś z tego korzystał, bo one tutaj po prostu nie wejdą, nie? Tak samo tutaj, jak budowałem ten kondensator, to one też tutaj nie przychodziły, tylko chyba jeden tutaj przyszedł, z tego co pamiętam, żeby to zbudować, a reszta no się pobugowała i nie była w stanie, nie? No jest mi trochę przykro, że ta baza tak teraz wygląda i ona będzie do usunięcia, bo sporo się trochę tutaj nagłówkowałem, żeby to pobudować, bo to jest w ogóle zbudowane nad rzeką. Miałem problem ze wsparciem dla tej konstrukcji w ogóle, żeby to tak wyglądało. Musiałem trochę kombinować. No i poświęciłem na to no, spokojnie z 2 godzinki chyba, żeby to pobudować, tak samo z tym domem. No ale coś wymyślę dla tej bazy. No to na pewno nie będzie jej koniec. Na pewno coś wymyślę, a po prostu zbuduję drugą lepszą, bardziej otwartą, która będzie bardziej ogólna dla wszystkich, a ta powiedzmy będzie na coś konkretnego, na jakieś farmy, może na jedzenie, może na Na jaja, coś w tym stylu, nie? Coś pomyślimy, ale to, jak to teraz wygląda, to jest do zburzenia całkowicie, nie? Więc warto o tym pamiętać, bo w przyszłości będziecie mieli trochę bawienia się, szczególnie jeżeli zbudujecie lepsze urządzenia, takie jak linie produkcyjne, to jeżeli będziecie chcieli je zniszczyć, to będziecie mieli strasznie dużo rzeczy w ekwipunku, przez co nie będziecie mogli się poruszać z takim obciążeniem. I trzeba pamiętać, że takie rzeczy nie niszczymy za pomocą, nie wiem, kilofa, nie? Że bijemy, bijemy i czekamy, aż to się zniszczy. No nie. Klikamy B, klikamy przycisk C, no i potem lewy przycisk myszy i to się zniszczy i dzięki temu dostaniemy wszystkie surowce z powrotem do naszego ekwipunku. I ostatnią rzeczą, o której chciałem Wam dzisiaj wspomnieć, to rajdy. Niektórzy mają duże problemy z tym, żeby przetrwać rajdy. Tutaj na tym świecie to szczerze mówiąc tylko raz miałem taki problem, kiedy wyszedł na mnie gang Relaxaurusów. I no to była dość potężna walka, ostatecznie dałem radę, ale dużo, dużo pali tutaj mi umarło. No podczas rajdów niektórzy mogą mieć problemy i w zupełności rozumiem i wiem dlaczego. Otóż, jeżeli zostawiacie pale w bazie, to one owszem levelują, ale strasznie powoli. To doświadczenie, no nie wiem, czy będzie iść do góry, raczej nie. Ale jak możecie zobaczyć, no on tutaj ma 17 level, tak? Kiedy ja mam 30, no to 17 level już jest taki gorszy, a pamiętajmy, że rajdy się skalują bardziej z naszym levelem, tak? Dlatego te 17 levele mogą nie dawać sobie rady na wyższych poziomach. Tutaj tak samo Penking 15 level, Azurobe 17 i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest Bushin z 9 poziomem. No Univolt akurat ma 31, bo no, to jest akurat boss, którego złapałem, więc on będzie miał wysoki, ale reszta, Petalia to też chyba boss, którego złapałem, jeżeli dobrze pamiętam. Ale reszta, no nie ma wyższego doświadczenia, tak? No i co w takim przypadku? No w takim przypadku wystarczy po prostu wziąć jednego z nich, włożyć sobie zamiast, nie wiem, zamiast kogokolwiek chcecie i pójść z nim na pierwszego, gdzie on jest? A, ja go nie wywołałem, przepraszam was bardzo. Pyk i wziąć go na pierwszego bossa. Może być jakby na niskich levelach ten boss. Może być na przykład Penking na 15 levelu, nie? Coś w tym stylu. I on bardzo szybko zleweluje. I tutaj na przykładzie Vanwyrma i Bronchery pokażę wam, jak szybko ten Vanwyrm będzie expił. Już ma 18, bo parę pali po drodze zabiłem. No ale wystarczy, że sobie ją zabijemy. Jakby on nie musi być nawet wywołany, żeby on expił z nami. Wystarczy, że będzie w naszym party i tak będzie ten poziom zdobywał.
No i tutaj możecie zobaczyć, że on ma już 20 poziom, czyli z wędrówki na jednego bossa zebrał on 3 levele łącznie. Całkiem dobry wynik, więc jeżeli weźmiecie go do swojego party i pójdziecie na jakieś podróże, wojaże i tak dalej, to on bardzo szybko zdobędzie wasz maksymalny level, czyli w moim przypadku 30. Wystarczy po prostu go wziąć do swojego party i tyle. I tak możecie wziąć każdego pala ze swojej bazy, każdego pracującego pala. Wiem, że to trochę monotonne zadanie, no ale jakby wystarczy kilka podróży i serio będziecie mieli całą bazę już zlevelowaną i żaden raid nie powinien być wam straszny, no bo te pale będą na tyle silne, żeby odeprzeć te pale rajdujące. Więc to by było na tyle z moich powiedzmy porad i z takich rzeczy, o których nie wiedzą początkujący, ale nie tylko gracze. Mam nadzieję, że wam się one przydały, że czegoś się nauczyliście nowego. No i co? Mogę was zaprosić do kolejnych materiałów na YouTubie, które będę puszczał około co 5 dni. Mam nadzieję, że też częściej się uda. Zobaczymy. Jak na razie czasu trochę mało, ale jak będzie trochę więcej wolnego czasu, to jak najbardziej będę wstawiał coraz więcej nowych filmów. Więc co? Dajcie subskrypcję, lajka i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Siema!